Słowo numer sześćdziesiąt. Krew i kości. dziesiątego grudnia dwa tysiące dwudziestego, Dzień Bota. Patrząc w dal przez okno w salonie, przypomniało mi się drewniane poddasze nieistniejącego już budynku, na którym to poddaszu mieściła się biblioteka, nieistniejąca już. Na miejscu tego budynku powstaje nowoczesny blok. Taka retrospekcja wywołana perspektywą roztaczającego się znajomego widoku przeniosła mnie w inne i zdawałoby się zapomniane miejsce. Otworzyła zakamarek pamięci. Tego otwierania i wyłaniania się elementów zakamarków pamięci doświadczam ostatnio sporo. Na powierzchnię mojej świadomości wypływają emocje, których kiedyś zabrakło, uczucia, których nie doświadczyłam. Obserwuję siebie z przeszłości i dopiero odczuwam swoje istnienie w tamtych momentach minionych, choć przecież przeszłość już nie istnieje, jak zburzony budynek z biblioteką na poddaszu. To, czego usilnie szukam albo po prostu staram się rozpoznać, nie znajduje się jednak w gruzach po starym budynku, bo jego nie ma. Nie znajdzie się także w nowoczesnym budynku, który powstaje, bo przyszłość to w końcu tylko hipoteza. To, czego szukam, można znaleźć jedynie tu i teraz, znaleźć po omacku, intuicyjnie. To, czego szukam, ma imię stanowiące sens istnienia. Imię, które mówi, gdzie mogę odnaleźć to coś. Imię, które często ignoruję, zbywam jako filozoficzny bełkot, archaizm i oczywistość, z którą nie da się nic sensownego zrobić. Jednak jeśli zatrzymam się na tym i w, tu i teraz, na momencie, niezależnie którym, i pomyślę, że ten, który przedstawia się jestem, który jestem, a potem powtarza swoje imię jako ja jestem, daje się uchwycić w byciu, w trwaniu, we wszystkim, bo po prostu jest. Nagle w moim umyśle robi się niesamowita przestrzeń, która rozlewa się po całym organizmie, a przede wszystkim trafia do serca. Nie potrafię ująć w słowa pewnych odczuć, które mi towarzyszą, wniosków, do których dochodzę. Wiem jednak, że one pozostają we mnie, ubogacając tę przestrzeń, która we mnie jest. Dlatego piszę. Może mało skrupulatnie, może mało regularnie, może mało konkretnie. Z pewnością starannie, z pewnością intuicyjnie, z pewnością duchowo. Każdy z nas jest bogaty w doświadczenia, które w nim pracują, determinując to, co dzieje się z nami w danej chwili. Czasami możemy mieć wrażenie, że wydarzenia trwają poza nami, że nie mamy na nie wpływu, że jesteśmy ich wytworem, a nie stwórcą. W takich momentach zawieszenie się i kurczowe uczepienie obecności, bycia tu i teraz i wola spotkania się w tym momencie z jestem pozwala odzyskać równowagę. Mamy ciągłą więź z naszym Ojcem, prawdziwym Stwórcą kochającym nas. To odróżnia nas od botów.